Mamy sygnał do startu i ruszyły. Walka o prowadzenie i na czoło wysuwa się Carnaval Ibn Dekor, ale już na front przesunął się Prym. Nie, przepraszam, to nie jest HS Prym. Koń numer 9, Ogier Med-Boy, został na starcie. A na czele galopuje Savanna. Na drugiej pozycji Carnaval Ibn Dekor. Savanna, Carnaval Ibn Dekor. Na trzecie miejsce przesuwa się Mameluck. Utrzymuje prowadzenie Savanna, poprawia Mameluck. Jest na drugiej pozycji. Savanna, Mameluck, 1000 metrów do celownika. Savanna, Mameluck, Carnaval Ibn Dekor. Na czwartej pozycji galopuje Maruk, przesuwa się już na trzecią, piąty Gładysz, szósty Wirek i z tyłu HS Prym i Ziemowit. Nadal Savanna przed Mamelukiem. Savanna, Mameluck, Savanna, Mameluck. Na prostą wyprowadza Savanna. 800, 600 metrów do celownika. Na prostej Savanna, za nią Mameluck. Savanna, Mameluck. Savanna, Mameluck przy wewnętrznej Ziemowit. Savanna, Mameluck, Ziemowit. Ruszył także Prym. I polem Gładysz jeszcze. Mameluck, Mameluck z Sawanną. Mameluck, Savanna przy wewnętrznej Ziemowit. Mameluck, Savanna, Ziemowit. Mameluck, Savanna, Ziemowit. Ziemowit. Ziemowit wysuwa się na czoło. Ziemowit, walka o drugie miejsce. Ziemowit. Ziemowit zwycięża. Na drugim miejscu Mameluck, trzecia pozycja Savanna i na czwartym miejscu Maruk.